Cześć, startujemy z obchodem. Kończy się druga dekada października. Za dnia jest około szesnaście stopni, w nocy trzy cztery, czasami spada lekko poniżej zera. Przed nami gorczyca, jesienny wysiew. Te lepsze poletko troszkę rośnie, do większych mrozów da radę. Lekka wilgoć w glebie jest, aczkolwiek przez ostatnie parę dni i przez najbliższe paręnaście nie ma w prognozie informacji o opadach. Do końca zostały już wykoszone to, co miało być wykoszone. Jadalny ogród leśny omówiony w osobnym filmie. Tutaj poletka eksperymentalne, wyczyszczone, wykoszone. Widać będzie bardzo dużo wiesiołka. Można by z niego już teraz korzeń pozyskiwać lub nasiona w przyszłym roku, lub nic nie robić i czekać, niech produkuje biomasę. Zebrane proso sorgo, słonecznik na jakieś poplony. Pomidory też wszystkie padłe sztuki tam wycięte, wyczyszczone, wywiezione daleko, żeby tutaj ewentualne choroby nie zimowały za dobrze. Siano czeka bez, bez zmian na rozłożenie. Sójka. Nawet dwie przekrzykują się. Ciekawostka, te siano dobrze tam ciepło w środku trzyma. Jak są szrony, to widać, jak paruje nad nim, jak się tam grzeje w środku. Zajrzymy do oczka wodnego. Pełno liści. Jeszcze w tym momencie nie ma złego aromatu, ale tam jest beztlenowe środowisko się tworzy. Ciężko tu coś innego wymyślić, trzeba by jakąś siatkę zawieszać, żeby to jesienią nie wpadało. Kamień wskaźnikowy jeszcze wystaje. Powoli się ta woda odbudowuje. Nie jest zbyt wilgotna ta jesień. Tam było poprawiane wykaszanie. To już było we wcześniejszym filmie widać.
Tu mam siewkę cisa o ciekawych przebarwieniach. I wchodzimy do wygrodzenia. Na tych dereniach kołsa lepiej jesień się objawia niż na tych w ogrodzie leśnym. Ale jakichś spektakularnych przebarwień poza jarzębami to nie ma. Tutaj jest jarząb. Ładne jesienne barwy. O, i tu jeszcze brzoza jest jakaś sieweczka też. Ładnie się przebarwia. Ona mi wyrosła w sadzonkach woskownicy. Możliwe, że to jakaś odmianowa albo inna niż polskie brzozy omszone. Yy, inny gatunek. Stąd taka kolorystyka mniej typowa. Ta woskownica też ma fajny kolor na jednym pędzie. Tu kolejny jarząb. Tutaj do zimowania się szykują. Część się trzyma jeszcze. Część nakrywałem kastrami przed mrozem, chroniąc. Kolejna przenośna stacja pogodowa. Pierwsza jest w ogrodzie leśnym, druga tutaj. Mierzymy, jaka jest temperatura nocą, jakie są różnice. Tutaj też nasiona zebrałem z tego. Mam nadzieję, że ostropestu. Nie rozpoznawałem jeszcze tego. Topinambur. Jakieś tam lekkie plamy na liściach, ale się trzyma. I tu do wiosny czekają kasztany jadalne. Malino truskawka. Bardzo dobrze się tu trzyma. Kolejny jarząb z czerwieniami. I tu też powoli się wszystko zamiera. Co jestem zdziwiony, że te brzoskwinie w ogóle po nich nie ma śladu przymrozków.
Dobra, to w wygrodzeniu tyle. Skoczymy jeszcze w jedno miejsce. Jesteśmy na wschodniej ścianie działki. Tu od dwa metry od tego płotu było wszystko czyszczone tamtej zimy. Jak widać, nie ma śladu po tym. Przynajmniej póki się liście trzymają. Czeremcha amerykańska tak odbija z korzenia. I tu był przestrzał kiedyś, można było przejść, a teraz się trzeba przyciskać. Są też sztuki, które już pogubiły liście. Tak to wtedy wygląda. A są takie, na których się trzyma. I z racji tego, że ma iść tędy ogrodzenie, trzeba będzie to od nowa wyczyścić. I pewnie jeszcze kolejnych kilka lat trzeba będzie czyścić, bo te korzenie, póki nie stracą wigoru, to będą ciągle odbijać. Kilkukrotne przycięcie w roku dałoby radę, osłabiło je. A tak teraz przegapione w tym roku i cała energia poszła w korzeń z powrotem. I jest taka gęstwina. Ładnie się to prezentuje. Przebarwiają się w różne odcienie. Wcześniej więcej czerwieni było. Tutaj żółć. Brzoza jeszcze zielona. A tam bez liści tu mogą być jakieś szakłaki albo kruszyny. Ślad po dziku. I tymi barwami jesieni kończymy spacer na dzisiaj. Brzoza wyznaczająca orientacyjnie połowę działki. Dzięki, cześć.